O, siemanko, z tej strony Słomek, witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 6 kwietnia. Jak widać, znowu w Walterce. Dzisiaj gościnnie ze mną Oliwia. No, czasem lubi wyjechać w trasę, że tak powiem, no, pojeździć, popatrzeć, wypić jakiegoś szatanika. No i dobra, jedziemy z tematem. Jak widać, dysze wachlarzowe. Lejemy RSM, leci druga dawka azotu na pszenicę. Patrząc na fazę wzrostu, jeszcze chwilę mamy do momentu strzelania w źdźbło, ale jako że nie ma pogody na nic innego, no to jadę już z tą drugą dawką azotu. Drugą, ostatnią końcową, lejemy 250 litrów RSM-u na hektar. Łączne nawożenie zamykamy w 200 kg czystego składnika, dokładnie 199, także można mówić 200 kg w czystym. Teraz mówię 250 litrów, poszło 20 siarki. Można by tutaj jeszcze chwilę poczekać, ale jak wiadomo, RSM no to połowa to jest forma mocznikowa, która będzie działała pewnie za 3 tygodnie, jak już pszenica będzie strzelała w źdźbło. Także nie ma tutaj za czym czekać. Też wiadomo, że im wcześniejsza faza, tym mniejsze ryzyko poparzeń, no i, że tak powiem, mniejszy stres dla rośliny. Jak będzie czas na skracanie, no to nie będziemy palili liści, nie będziemy się bali, że to nie podziała, czy za krótki odstęp pomiędzy RSM-em, tylko będziemy mogli jechać z regulacją i ochroną. Tutaj akurat odmiana Euforia. Bardzo dobrze to wygląda. Po 3-4 silne rozkrzewienia. Siane było tutaj około 250 sztuk. Także w połączeniu no tutaj z dobrą odmianą jesteśmy dobrej myśli. W porównaniu do zeszłego roku jest to jakieś 20 czy 25 kg czystego składnika więcej. No jakoś tak, kurczę, no w tym roku no zanosi się, że będą fajne ceny. No i warto zawalczyć o ten plon. Mówię też fajnie, bo mimo wszystko ta wegetacja się tak przeciągnęła. Kwiecień na razie suchy nie jest, więc też warto tą drugą dawkę podać jeszcze wtedy, kiedy mamy trochę tej wilgoci. Nie wiadomo, co będzie dalej. Mówię, a zanim tutaj zacznie działać ta część nawet tej pierwszej dawki, jeszcze może nawet nie działać ta mocznikowa. Jakieś opady delikatne nadają, więc fajnie jak się ten RSM tutaj przemieści. Mamy tak wypraktykowane. Na części działek dawałem już przed świętami, na tych bardziej wyrośniętych. Tutaj było siane na początku października bodajże. No i mówię, pszenica wygląda dobrze. Tutaj akurat omijałem z herbicydami, było mokro na jesieni. Teraz też jeszcze właśnie 1,5 hektara na tej działce, gdzie była ta wpadka ostra. Widzicie, minął miesiąc czasu od pierwszej dawki, miesiąc czasu mamy dokładnie. Jeszcze na tej działce, gdzie się zakopałem, nie mam możliwości wjazdu. Pewnie dopiero będę mógł tam wjechać, jak będę podawał RSM pod kukurydzę.
No i mówię, trzeciej dawki nie planuję w tym roku na dwóch dawkach przy mniejszym nawożeniu, przy plonie nawet 10 ton działkami. Parametry wszystko piękne, także jak jest ssanie na pszenicę, to z parametrami problemów nie będzie. Jak już jesteśmy przy azotach, to może tylko dopowiem, warto dopowiedzieć dla zainteresowanych, do końca kwietnia można jeszcze wziąć udział w loterii Grupy Azoty. Można wygrać jako nagrodę główną ciągnik John Deere'ka. Fajna sprawa, jako taki pomocniczy, 80-konny bodajże. No i codziennie 4 nagrody po 1000 zł. Też zarejestrowałem ten mój Saletrosan. Może i mi się uda, znajomemu się udało właśnie tą nagrodę dzienną wygrać. No i, że tak powiem, jeśli ktoś bierze udział, to życzę powodzenia. O, do słupa ładnie dolane. To jest przewaga mimo wszystko stosowania RSM-u nad granulą, ta dokładność. Dzisiaj taki wiaterek, że na 36 metrów nie byłoby w ogóle szans, żeby rzucić granulę, a z RSM-em sobie bez problemu jedziemy. No minus taki, że wiadomo, jednak no, jest to nawóz bardziej żrący, bardziej korodujący, ale wiadomo, zaraz po akcji będzie akcja mycie, opłuczemy i wszystko. Miejmy nadzieję, <laughs> że będzie dobrze. Co do planów tutaj na ochronę, na to co dalej z tą pszenicą, na razie jeszcze czekamy. Myślę, że jeszcze gdzieś tam 10 dni to fajnej, fajnej pogody, bo nie mówię jak to będą przymrozki, będzie zimno, że to nam urośnie. Jeszcze parę dni ciepłej pogody, będziemy dopiero myśleli o tutaj regulacji, o ochronie. Buraki też jeszcze nie w tym tygodniu. Buraki prawdopodobnie będziemy sieli od poniedziałku, może w niedzielę. No akurat tak pasuje, że zestaw wiadomo w sezonie nawału prac, no sieje praktycznie cały tydzień, całą dobę, tak żeby do każdego zdążył. I tak jest chłodno, akurat teraz no pierwsze buraki z marca wschodzą, znowu ryzyko przymrozków, w nocy -2, -3, strasznie zimno. O, zjechałem. Tak, ta wegetacja też tak kurczę do zeszłego roku jest bardzo opóźniona. W zeszłym roku już byliśmy zarówno po regulacji w rzepaku, jak i w pszenicach, zresztą sami chyba widzicie. Z sadzeniem reszty ziemniaka też jeszcze się chwilę wstrzymuję. Jeszcze uważam, że niech ta ziemia się trochę nagrzeje. Będziemy sadzili pewnie za jakieś 2 tygodnie. No i na razie też, że tak powiem, z kukurydzą wiadomo się wstrzymujemy. Pytacie, jakie odmiany sieje. W tym roku będą to dwie odmiany. Z Majsadura 23MK, chwalona no chyba przez wszystkich, którzy ją uprawiali. 140E jest to Flint Dent, a 130MK to jest typowy dent.
Mówię z kukurydzką, jeszcze chwila też, pewnie będzie to końcówka kwietnia, bądź nawet przełom maja. Mam tutaj znajomego, Damiana, którego pozdrawiam. Jeśli będzie oglądał. I właśnie on sieje kukurydzę zawsze na majówkę i rok w rok tam plony 12, 13 i 15 ton na lepszych działkach zbiera. Wiadomo, że to inne ukształtowanie, inny rejon po prostu, ale jednak nie trzeba się śpieszyć. Wiadomo, że roślina ciepłolubna, taka jak kukurydza, wyjdzie później, ale zacznie z wigorem rosnąć, nie przebarwi się, nie będzie fioletowa, nie poprzemarza tak jak w zeszłym roku. No i co? W sumie, o, jedziemy sobie, no jedziemy nawet za wolno, możemy tutaj troszkę podgonić. I tak te zboża się pięknie zazieleniły w porównaniu do tego, co było, jak jechaliśmy z pierwszą dawką. Wszystko podgoniło, pszenica po kukurydzy, ta późna już też się zaczyna krzewić. Tutaj myślę, że już nie wpłyniemy na dokrzewienie tej pszenicy, że już nic się tutaj nam nie zmieni, bo jednak już teraz dzień jest dłuższy od nocy. Też no warunki, może temperatura sama sprzyja jeszcze krzewieniu, bo wiadomo, że jak póki jest chłodnawo, są takie dni, że ta wegetacja ledwo pełznie, to roślina jeszcze dąży do tego, żeby wytworzyć więcej tych pędów. No na pewno trzeba się przyłożyć do regulacji. Łany są dość mocne, nawożenie będzie dość duże, także poleci pół kilo Medaxa na pewno i poleci chyba w tym roku na pewno na tych polach, gdzie będzie nawadnianie i na mocnych działkach dorzucę coś CCC, jeszcze tam, nie wiem, po litrze może. Także tutaj co do skracania, to taki wariant ochrona, to jeszcze, że tak powiem, przyjdzie na to chwila. W sumie co tutaj jeszcze wam dodać? Tak myślę. Chyba to tyle ze spraw bieżących. No właśnie, niestety jeszcze kamienie do pozbierania. Też 80 teraz chyba przestawimy z powrotem na te koła szerokie. O, tu będzie mokro? Może niekoniecznie, ale takie jakieś podejrzane to miejsce. Tutaj na górce jest takie źródełko, źródło tutaj wybija z głębi. Fajnie, że są górki, nie górki, wszystko jest właśnie wyrównane na tej glinie. Nie ma braków z obsadą, odpukać, nie ma problemu ze zwierzyną. Tutaj akurat takie pole, gdzie tej zwierzyny sporo. No o, tutaj no sarniaki chodzą, ale w tej fazie nie są groźne. Najwięcej strat to robią. O, tutaj będzie mokro na tym narożniku. Nie wiem, czy cofniemy do roga, ale spróbujemy. Najwięcej strat robią przed samymi żniwami.
To jest ta wygoda, że teraz na tym GPS-iku to jedzie, sekcja nam rozłączy, nic się nie nakłada. Piękna sprawa. Mówię, a są jeszcze nadal miejsca, które są podmokłe. No, w tym roku akurat pod buraki taka mokra, podmokła działka. O, chyba już u wuja jestem w polu, no na pewno. Taka podmokła działka właśnie będzie na buraka i też tam z tym burakiem właśnie tak, no nie ma nacisku, żeby to szybko posiać. Wiadomo, że jak się uda, to te wcześniejsze, wiadomo, zawsze będą miały kilka dni wegetacji więcej. Przyjdzie ciepło, moje będą wschodzić, a tamte będą już miały pewnie parę liści, nie? Wiadomo, zawsze te wczesne siewy, no są plusy i są minusy, jak wszystkiego. No tutaj akurat widzicie ścieżka, zakręt na samym narożniku. Trzeba dokładnie cofnąć, wiadomo, nawóz jak sobie jedziemy, to tyle dorzuci do nas i trochę do sąsiada, bo zawsze z nawozem jest tak, że nie ucelujemy tylko u siebie, musimy trochę przerzucić przez granicę, chociaż wiadomo, limitery są już dokładne, ale jednak zawsze troszkę jakieś tam ryzyko przerzucenia jest. No i tak to wygląda w drugą stronę, mówię, wszędzie ładnie, równo, zielono. Działka najdalej oddalona od gospodarstwa, tutaj 16 km jechałem. Także kawałeczek od domu. Mówię, zostało jeszcze to 1,5 hektara. Zobaczymy, kiedy się tam uda wjechać, ale pewnie mówię dopiero z azotem pod kukurydzę. Odchwaszczanie zrobione. Dzisiaj chodziłem po polach, patrzyłem, czy po jesiennym odchwaszczeniu jakieś poprawki trzeba zrobić, odpukać, nic nie widać. No się widać gdzieś tam na mocnej ziemi pojedyncze wschodzące rzepaczki w fazie liścieni, dosłownie dopiero co wychodzące z ziemi. Jak pszenica dobrze ruszy, to one zostaną na dole, ale trzeba obserwować, bo wiadomo, że rzepak w pszenicy, no to później zielonka, ciężko się to muci, chociaż jak będzie tam jedna sztuka na 3-4 metry kwadratowe, to nie będzie to problemu, część z nich zostanie na pewno na ziemi. No i ładnie to idzie, widzicie, wachlarzowe dysze. Dajcie znać, czy jesteście już po drugiej dawce azotu, czy nie. Z perspektywy czasu jednak na dobrych ziemiach, czy na późno siane pszenice można by dać całe nawożenie na raz. Myślę, że nic by się nie stało. W zeszłym roku jednak na lżejszej ziemi, na piaseczku miałem jedną ścieżkę azotu na raz i ze spostrzeżeń, no to jak przyszło sucho, to na tych piaskach padło jako pierwsze, bo jednak były rośliny bardziej pobudzone, większe, więcej tego azotu miały. Azot, jak wiadomo, potęguje palenie, jednak jednoetapowe podanie nawozu się niekoniecznie sprawdziło. No i dobra, no to tyle. Pogadali o nawożeniu. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.